Witajcie w szóstej kolejce sezonu 2025/26 w dziewiątej grupie wrocławskiej B-klasy. Zawodnicy Silesii Szymanów rozegrali trzecie i ostatnie w tej rundzie derby gminy Wisznia Mała. Przy Sportowej 1 w Szewcach gospodarzem spotkania była miejscowa Błyskawica. Oba zespoły zdobyły do tej pory po 6 punktów, więc liczyły na zwycięstwo i dopisanie kolejnych 3 punktów w tabeli. Piękna pogoda skłoniła wielu kibiców do wizyty na stadionie w Szewcach, a zawodnicy obu zespołów próbowali od początku narzucić przeciwnikom swoje warunki gry. Niedługo po rozpoczęciu gry w polu karnym Błyskawicy znalazł się Michał Osowski, który stanął oko w oko z bramkarzem gospodarzy Bartoszem Dzienisikiem. Nie zdołał jednak oddać strzału, bo z tyłu wpadł na niego obrońca Błyskawicy. Osowski upadł, ale sędzia Artur Przystarz nie dopatrzył się faulu w tej sytuacji. Gra toczyła się dalej, a chwilę później kolejną sytuację bramkową miała Silesia. Tym razem Rafał Długosz uderzył z 20 metrów, piłka odbiła się od słupka i wyszła w pole. Niedługo potem kolejny raz zakotłowało się w polu karnym Błyskawicy. Po dośrodkowaniu piłkę głową uderzył Grzegorz Bieniek, a w tym samym momencie jeden z obrońców Błyskawicy próbował wybić piłkę nogą. Odległość między nogą obrońcy a głową Bieńka była na tyle mała, że sędzia Przystarz odgwizdał przewinienie i podyktował rzut wolny pośredni dla Silesii. Szymanowianie ustawili piłkę 5 metrów od bramki gospodarzy, a lekko ruszoną przez kolegę z drużyny piłkę uderzył sam poszkodowany. Piłka trafiła w słupek i wyszła w pole, jednak w tym samym momencie rozległ się gwizdek arbitra. Nakazał on powtórzenie wykonania rzutu wolnego, bo jeden z zawodników z muru zbyt wcześnie starał się zablokować strzał. Jednocześnie sędzia ostrzegł, że ponowne zbyt wczesne wybiegnięcie z linii bramkowej będzie skutkować żółtą kartką. Tym razem Bieniek ponownie uderzył ruszoną przez Osowskiego piłkę, a ta poszybowała nad poprzeczką bramki Błyskawicy. W tym samym momencie ponownie rozległ się gwizdek i sędzia Przystarz ukarał jednego z zawodników Błyskawicy żółtą kartką, ponownie nakazując powtórzenie rzutu wolnego. Tym razem strzelcem był Marcin Zygmunt, ale uderzył bliźniaczo podobnie do drugiego strzału Bieńka. Piłka przeleciała nad poprzeczką i gospodarze rozpoczęli grę od własnej bramki, jednak w drugiej minucie doliczonego czasu gry szymanowianie przełamali opór gospodarzy. Marcin Zygmunt wykorzystał zamieszanie w polu karnym gospodarzy i zapewnił gościom prowadzenie. Po jego mocnym strzale z kilku metrów piłka odbiła się od poprzeczki i zatrzepotała w siatce. Chwilę później sędzia zaprosił zawodników na przerwę. Kilka minut po rozpoczęciu drugiej połowy było 2-0 dla gości. Po dośrodkowaniu Osowskiego z rzutu rożnego największą przytomnością umysłu wykazał się Alan Pelczarski, który uprzedził obrońcę i czubkiem buta skierował piłkę do siatki. Silesia kontrolowała grę i nie pozwalała przeciwnikom na stworzenie groźnych sytuacji, a jednocześnie sama miała kolejne okazje do podwyższenia wyniku.
Najpierw w sytuacji sam na sam z bramkarzem Błyskawicy znalazł się Beniamin Wiórko, który uderzył piłkę nad bramkarzem, ale i nad bramką. Chwilę później mocno z 23 metrów strzelał Osowski, a po jednym ze strzałów Bieńka i dobitce Zygmunta piłka po raz trzeci znalazła się w siatce Błyskawicy. Ale sędzia Przystarz zauważył faul na bramkarzu. Było to o tyle dziwne, że Dzienisik rzeczywiście upadł na ziemię, ale sprawcą tego upadku był jego kolega z drużyny. Więcej bramek widzowie w tym meczu nie zobaczyli i Silesia po trzech porażkach w pierwszych trzech kolejkach notuje serię trzech kolejnych zwycięstw, przesuwając się na 8. miejsce w tabeli. Kolejny mecz wyjątkowo w sobotę. 27 września 2025 roku na Silesia Arenie w Szymanowie Silesia meczem z PKES Augustyn Wrocław rozpocznie obchody 15-lecia Silesii Szymanów. Po meczu zaplanowany jest festyn z tej okazji i cała masa atrakcji. Pierwszy gwizdek o 11, a impreza potrwa do późnego popołudnia.